Są uderzenia krawędzią tarczy, rantem, tak zwane rantowanie. Niemniej jednak można używać tarczy do odepchnięcia na przykład przeciwnika. Czyli punkty zdobywane są przede wszystkim poprzez trafienia, poprzez cięcia. Również jeśli przeciwnikowi wypadnie miecz, no to jest to punkt dla mnie. W momencie, kiedy wykonam dobrą technikę zapaśniczą, kiedy na przykład wykonany zostanie rzut, również jest to, jest to punkt dla tego, który przeciwnika obalił, ale raczej będzie to rzadko praktykowane. Sędziowie będą w szybkim czasie przerywali zwarcia, które będą miały miejsce w walce. Uzbrojenie rycerza, zawodnika musi być kompletne, więc jeśli na przykład ktoś zauważy z sędziów, czy nawet czasami też gdzieś ze strony publiczności jest sygnał, że na przykład jest naderwana część uzbrojenia, nie wiem, wisi naramiennik, no to oczywiście walka jest przerywana i to uzbrojenie musi być szybciutko naprawione i walka jest wznowiona. Walczyć dzisiaj, ponieważ zawodników jest naprawdę wielu, program turnieju jest bardzo, bardzo mocno obsadzony, dużo się dzieje. Tak więc walczyć będą tak zwanym współcześnie systemem pucharowym, czyli przegrany odpada, zwycięzca walczy dalej aż do finału, no i w finałach